Kiedy ostatni raz się spowiadałeś? Klękaj.
<laughs> Chyba cię pojebało.
Nie wkurwiaj mnie. Klękaj.
Matka cię nie uczyła, że nie chodzi się samemu po lesie? Przyniosłeś to?
Mam w kieszeni.
Nieważne, co za nami.
Przed nami skarb.
Ty pamiętasz?
Co?
Co tam zakopaliśmy?
To jest poważny problem!
To jest kurwa chore.
Co?
Gdzie kurwa harcerze w lesie?
Uśmiechnij się.
Wszystko będzie niedobrze.
Wyjeżdżam.
Co? Gdzie?
Hawaje. Potrzebuję resetu. Nawijam mu, że codziennie wstaję o 5 rano, katuję się na siłowni, zero efektów. Wspominam o Hawajach.
Nie bój się.
Schudniesz, jak umrzesz.
Panie, dlaczego pan to robi?
Odpieram, że chcę się dobrze prezentować, bo to jednak ma dla mnie jakieś znaczenie, co o mnie myślą inni. Kurwa, myślałem, że ruskie atakują. Nie pozwolili nam nawet otworzyć trumny.
Aj, jebać.
To nie twoja wina, mordo, to nie twoja wina.
Jestem kompletnie nieprzydatny społeczeństwu!
Mordo, to nie twoja wina.
Jebać społeczeństwo!
Co to w ogóle jest społeczeństwo? Chciałem ci napisać, love song, ale się tak spinać.
Spierdalamy.
Mocno spinasz się jak spinacz.
Ej!
Haha, masz tu kurwo szpinak. Jopa, wcinaj go jak papaj. Blacha łapa.
Jaki masz być? Niegrzeczny, czyli jaki masz być? Grzeczny. Miałem ostatnio taką grubą rozkminę związaną z frutarianami. Bo ci najbardziej hardkorowi to jedzą tylko to, co spadnie z drzewa, tak? A mogą potrząsać tym drzewem?